W lusterku widzę czerwony i niebieski. W głośnikach Olsza, jebać psy, kochać pieski. Droga jest prosta, nie dogonisz mojej bestii. To nocna jazda, nie czuję żadnej presji. Czarny asfalt, czarne koło, czarny styl. Typie, to nocna jazda, zobacz na mój czarny grill. Stare baby się spinają, a my ciągle mamy chill. Bokiem w zakręt, zobacz, kurwa, jaki styl. Słyszę krzyk. Mówią do mnie: siema Guwer, ja to zwykły chłopak z bloków. Tyle, że mam szybszą furę, to jest Ford, to nie Focus. Ona chce mnie zaczarować, ja nie wierzę w hokus pokus. W cieniu nie chcę się już chować, łapię ją na autofokus, ej. W lusterku widzę czerwony i niebieski. W głośnikach Olsza, jebać psy, kochać pieski. Droga jest prosta, nie dogonisz mojej bestii. To nocna jazda, nie czuję żadnej presji. Czarny asfalt, czarne koło, czarny styl. Typie, to nocna jazda, zobacz na mój czarny